I w ten właśnie sposób zostałem nauczycielem dyplomowanym. Ale dzwonka jeszcze nie było.
Nie, nie. Interesujący jest pana przypadek. Niestety, ja muszę już iść. Pan sobie odpocznie, a ja dokończę obchód.
Dzień dobry bardzo. Witamy szanownego i jedynego profesora oświaty.
A myślałem, że już ze mną lepiej.
Gratuluję panu.
Aha.
Uznaliśmy, że jest pan godzien otrzymać tytuł profesora oświaty, jako jedyny w Polsce.
Ja?
Zamienię każdą lekcję w niespokojny szum, by zabrał mnie z powrotem tam, gdzie mam swój świat. Poskładam wszystkie szepty w jeden głośny wrzask, żeby znaleźć się aż tam, gdzie swoich kumpli mam.
Już teraz wiem, że lekcje te są po to, by do naszej szkoły wracać znów z ochotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno, tylko wiem, by ślad zawsze tam, gdzie my.
Nie pytaj mnie o jutro, to za tysiąc lat. Wszyscy już przygotowani, sprawdzian czeka nas. Ułożymy nasze szepty w jeden pomocny szept, by pomógł wszystkim nam I osiągnął cel.
Już teraz wiem, że lekcje te są po to, by do naszej szkoły wracać znów z ochotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie my. Już teraz wiem, że lekcje te są po to, by do naszej szkoły wracać znów z ochotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie my.